Dzisiaj, moi kochani, biorę was w kolejne, kolejną radę ewangeliczną, w czwartą. Błogosławiony jestem, jeśli bardziej niż chleba i wina, dla nakarmienia ciała pragnę sprawiedliwości. Sprawiedliwość bowiem mnie nasyci. Błogosławieni, którzy łakną i mamy w Ewangelii i pragną sprawiedliwości. A tu Pan Jezus, to było powiedziane głębiej, bo autorzy byli przekonani, że łaknienie to jest pragnienie jedzenia. Czyli że sprawiedliwość jest cenniejsza niż bitwa o pokarm. Pan to wyjaśnia. Od chwili narodzenia aż do chwili śmierci człowiek łaknie pożywienia. To jest normalne. Kto to nie rozumie, niech do mnie przyjdzie. Mamy gąsiąta i gęsi. Siądziemy sobie razem rano na pastwisku, wypuścimy gęsi, Pan Zbysiu przyniesie paszę. Zobaczycie, co się w corkach dzieje. Dziś siedziałem przy nich półtorej godziny, modląc się. Dzieci zje, napije się, leci na trawę, za pięć minut wraca i tak w kółko, jak w ulu, by widzieć ten młyn. Więc u człowieka też jest, moi drodzy, podobnie. Dziś, kiedy wam zaproponowałem powstrzymanie albo okiełzanie łaknienia przez post o chlebie i wodzie, wiecie, jaka jest bitwa. Bogu dzięki, że się prawie dwa tysiące chętnych na maj znalazło i Matce Bożej pomogło w tej wielkiej bitwie ratowania grzeszników. Przypominam, w naszym kalendarzu mamy dzisiaj post o chlebie i wodzie, żeby was utrzymać na duchu w tej bitwie o sprawiedliwość. Jutro mamy post tak zwany maryjny, raz w miesiącu przed jej uroczystością Najświętszego Serca w sobotę, bo w piątek postu nie będzie, bo jest uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa. Nie możemy być, moi drodzy, gorliwi. Mówiłem, że kto chce, to oczywiście pości o chlebie, wodzie i zachęcałem, że bez mięsa, ale dzieci, żeby mnie nie posądzono, że łamie zasady nauczenia Kościoła. W ten piątek możecie jeść mięso, bo to jest czyste. Uroczystość kościelna przez wieki znosiła, znosiła post, więc w piątek można jeść mięso.
Informuję was, że będę w piątek jadł mięso, by mi nikt nie powiedział, że uderzam, że tworzę własny kościół, bo muszę tu być tak bardzo sprytnym, gdzie kiedy was dyspensują na weekendy od, od piątku biskupi, mówię, nie robić tego. Oni gwałcą zasadę, bo za chwilę będą znosili wszystkie piątki. Bo przecież jedzenie mięsa nie jest normą do zbawienia. Jeśli Pan Jezus powie, że jest to środek do zbawienia, to wtedy, kurczę, jemy mięso, ja bym już to zabił barana, bym peklował, jemy codziennie mięso, bo jak się mamy zbawić przez mięso, to to jemy we przerwie mięso. A i baranów do zabicia u mnie sporo i koźląt, więc by to wystarczyło na parę miesięcy i prawdopodobnie w piątym miesiącu jedzenia codziennie mięsa bym się zbawił. Bo to kwestia tylko, który z tej optyki przejmie władzę w kościele, no i wprowadzi nadbudówkę prawa, bo to na tej samej zasadzie to wszystko się tworzy, wszystkie dziwolągi się tworzą. Otwiera usta przy narodzeniu, by ssać pierś. W objęciach agonii otwiera wargi, by wchłonąć wytchnienie. Pracuje, aby się wyżywić. Ziemia jest dla niego jakby gigantyczną piersią, z której nieustannie ssie soki dla tego, co śmiertelne. Bo ciało zniknie. To Pan to czysto wyjaśnia. Kimże jest człowiek? Zwierzęciem? Nie. Jest dzieckiem, dzieckiem Bożym. Na wygnaniu przez mniej lub więcej lat. Lecz jego życie nie kończy się zmieniając siedzibę. Proszę to zrozumieć, na wygnaniu, czyli był w Bogu, bo żył, dusza była w Bogu. Jego wygnanie to jest tu na ziemię. I to ta zmiana sytuacji w ogóle nie usprawiedliwia, by, się, by człowiek się przekonał, że się jego życie kończy. Bo większość dziś urobiła tak ludzi, że wraz ze śmiercią, ostatnim wydechem w ogóle się jakiekolwiek życie, życie człowieka kończy. Więc ziemia jest tylko wygnaniem. Jest życie w życiu. Pięknie to Pan mówi. Ja zawsze stoję przy, przy, przy koncepcji, że na początku, zanim jeszcze było, dusza już była. Że nie, że tydzień przed urodzeniem, poczęciem Bóg mi moją duszę stworzył. No, była wiecznie w Bogu. Dlatego tamto życie jest w tej chwili w tym życiu. Tu patrzycie. Czyli Pan mówi, jest życie w życiu, jak orzech znajduje się jądro orzecha. Jak w orzechu znajduje się jądro orzecha. To nie łupina stanowi orzech, lecz jest nim wewnętrzne jądro. Jeśli zasiejecie łupinę orzecha, nic nie wyrośnie. Jakie to jest cudowne.
Lecz jeśli zasiejecie łupinę z miąższem, wyrośnie wielkie drzewo. Tak samo jest z człowiekiem. To nie ciało jest nieśmiertelne, lecz dusza. I ma być karmiona, aby doszła do nieśmiertelności, do takiej dzięki miłości doprowadzi później, potem także ciało w chwalebnym zmartwychwstaniu. Bo my będziemy mieć ciała. Będziemy wyglądali tak, jak tu wyglądamy. Tylko one będą już uwielbione. Będziemy rozpoznawalni wszyscy. Jest tylko jeden problem, czy będzie w niebie zarost. No do tego żaden ze świętych nie poruszył i nie rozpatrywał. Dlatego ciało będzie później pociągnięte przez duszę. Stąd też jest mowa o, którzy pragną, łakną i pragną sprawiedliwości, bo sprawiedliwość, czy to jest cała przestrzeń prawego, dobrego życia w dobrym czyn, w czynie, w miłości, jest ogromnym pokarmem dla duszy. Pokarmem dla duszy jest mądrość i sprawiedliwość. Pochłania się je jak wzmacniający napój i pokarm. Wszystkie dopalacze, płyny, Red Bulle, to że chce się poczuć, żeby lepiej, no to każdy się mówią, że to wzmacnia, krew się pobudza, wzrasta ciśnienie, lepsze do, do, dokrwienie i tak dalej. Im bardziej się nimi żywimy, tym bardziej wzrasta święte pragnienie posiadania sprawiedliwości i poznania sprawiedliwości. Duże S. Bo Bóg jest tylko sprawiedliwością. Przyjdzie jednak dzień, w którym dusza, nienasycona w tym świętym głodzie, zostanie nakarmiona. Ten dzień nadejdzie. Bóg odda się swemu dziecku, przystawi je bezpośrednio swojej piersi, dziecko w raju zostanie nasycone przez wspaniałą matkę, którą jest sam Bóg. To pełne nasycenie Bogiem będzie w niebie. Pan Jezus tu mówi teraz o zjednoczeniu, czyli wznoszeniu się do rzeczywistości nieba. Wielu świętych to osiągnęło. Dziś Pan powiedział, to są bohaterowie. Do nich nie mówił kazanie na górze, bo to nie potrzeba.
Już nigdy nie zazna łaknienia i odpocznie szczęśliwie w boskiej piersi. Żadna ludzka wiedza nie dorównuje wiedzy Boga, Bożej. Ciekawość umysłu można zaspokoić. Potrzeby ducha nie. Duch odczuwa nawet obrzydzenie z powodu różnicy smaku i odwraca usta od gorzkiego sutka, woląc raczej cierpieć głód, niż przyjmować pokarm nie pochodzący od Boga. Nie lękajcie się, spragnieni i łaknący Boga. Pozostańcie wierni, a nasyci was ten, który was kocha. O tym wchodzeniu w przestrzeń Boga, pamiętajcie, uczyła nas Matka Boża w regułach mariańskich. Życie nazaretańskie, domek nazaretański. Dzieci, Boga jest cały czas mało. Kiedy zapłoniecie wewnętrznie tym ogniem, dzieci, będzie was wrastała nieszczęśliwość duszy, bo wiecznie jej będzie mało. A będzie się wznosiła coraz wyżej. Będzie cię unosiła fizycznie nad ziemią. Dzieci, ale dla duszy to jest kropla w morzu w tym, co jest w niebie. To tak jak my rozbijamy się w smakowaniu, taka zupka, taka sałatka, e, taki jakiś sosik, takie dobieranie dzieci, zawsze mało, co chwilę wymyślamy. W tej chwili już dzieci, jak idziesz lody kupować, to masz szałwi, to z pasty do zębów, nie wiadomo co wymyślą. I ludzie się fascynują. No kurczę, pieczone, u mnie tyle szałwi leży, no. Jakie przedziwne zapachy. Specjaliści od perfum wyjeżdżają na Madagaskar, Afryka, chodzą po dżungli, szukają roślin, żeby było coś nowego, co nożdża pociągnie. Jeden z drugim się prześciga, żeby zaspokoić zmysłowość lub pobudzić zmysłowość. Te, a jeśli idzie o ducha, kurcze pieczone, beton i beton będą lali. I z ambony, i z telewizji, ze wszystkiego. Jeszcze pozwolicie. Jedno błogosławione. Piąte błogosławione. Błogosławiony jestem, kierując się miłosierdziem, bo ja dostąpię Bożego miłosierdzia. Kto z ludzi może mówić, nie potrzebuje miłosierdzia? Nikt. Otóż jeśli stare prawo mówi oko za oko, ząb za ząb, dlaczegoż nie powiedzieć w nowym, kto będzie miłosierny, miłosierdzie dostąpi? Taką zasadę mieli Żydzi.
Nagle to miejsce Pan daje nowe prawo. Kto będzie miłosierny, miłosierdzia dostąpi. Wybili ci zęba, ty przebaczasz i nie każesz tego robić. Wszyscy potrzebują przebaczenia. Ale otrzymuje się go jednak dzięki formule lub formie rytu. Są to bowiem jedynie zewnętrzne symbole udzielone z powodu nieprzenikalności umysłu człowieka. Odpuszczenie przynosi wewnętrzny rytm miłości lub też miłosierdzia. Jeśli dla przebaczenia wymagano ofiary z kozła lub jagnięcia i złożenia w darze kilku monet, to czyniono tak, gdyż u podstaw wszelkiego zła znajdują się dwa korzenie. Chciwość i pycha. Stąd pieniądz symbolizował, moi drodzy, pychę, a kozioł, moi drodzy, chciwość. Kto tego nie rozumie, to wezmę go na pasienie moich kóz i zobaczycie, co to jest chciwość u kóz. Wszystko jedzą. Zostawi skarpetkę zjedzą ci, papier, cukierku zjedzą. Każde drzewko, każdą różyczkę, jak gdzieś wejdą, po prostu jak z szarańca. Wszystko. I chciwość jest nienasycona. Ostatnio potrafiły mi, wiedziały, że w beczce jest pasza, dobrze, że było zaciśnięte beczkę z kąpieliskami i turlały po ziemi, żeby worek przegryzł w ciągu minuty. Więc to jest bardzo logiczne. Składano na przebaczenie ofiarę z kozła, symbol chciwości, i ofiarę z pieniądza, symbol pychy. Czego nas ten Pan Jezus nie nauczy? Pokazuje pewne, dlaczego to było, bo ofiara, bo w znaku, żeby znowu wiedzieć, przebaczenie zostało w sakramencie spowiedzi. Jest kapłan, jest stuła, jest konfesjonał, ty uklękasz, jest to podobna forma. Tylko nie potrzeba tu już pieniądza i nie potrzeba, moi drodzy, kozła. Chciwość zostaje ukarana przez wydatek, na jaki trzeba się zdobyć dla nabycia daru ofiarnego. Pycha przez publiczne wyznanie wyrażone rytem składam ofiarę, bo zgrzeszyłem. Oni te słowa wypowiedzieli.
I czyni się to też, by wyprzedzić czas i znaki czasów. Rozlana krew jest symbolem krwi, która zostanie przelana, by zetrzeć grzechy ludzi. Dzieci, Pan Jezus wszystko przeprorokował w swoim nauczycielu. Tego kontekstu nie ma w nauczaniu. Tego kontekstu nie ma w Ewangelii. Jakim bogactwem jest Maria Valtorta czy inni mistycy, nikt nam nie powie, że apostołowie wszystkiego nie słyszeli. Jest powiedziane, że dopiero później wszystko zrozumieli. Tak, ale Pan Jezus im wszystko tak mówił. Mówił o krwi. Mówił o krwi kozłów, ale i mówił o swojej krwi. Wszystko to jest. Dopiero później przychodzi to zrozumienie. Dlatego Pan Jezus Żydom, apostołom i uczniom wyjawił całą prawdę o sobie. Błogosławiony więc ten, kto pragnie być miłosierny dla głodnych, bo tam było miłosierdzie, że wzywam miłosierdzia Bożego. Teraz jest, chodziło o ducha człowieka. To jest, żądamy miłosierdzia od Boga. Nie to, że Bóg, jak Bóg ci przebaczy, jak ty przebaczasz. Teraz są miłosierdzia związane z ciałem. Kto potrafi być miłosierny dla głodnych, nagich, bezdomnych, dla tych jeszcze bardziej nędznych, to znaczy dla ludzi mających zły charakter, czyli tu jest miłosierdzie ducha, tam było ciała, wywołujących cierpienia tych, którzy go posiadają i tych, którzy z nim żyją. Często wam mówię, ten typ tak ma, tego się nie da zmienić. Albo trzeba się wznieść na wyżyny miłosierdzia, albo izolować. Ale jeśli to jest duża grupa, no to tam kilku się znajdzie, co wytrzyma. A resztę będzie dalej truł, więc trzeba nieraz izolować. Dlatego ilu mamy bohaterów w małżeństwach, w życiach zakonnych, no bo tam wtedy już masz na wieki związany jesteś, no i przyszedł ten typ, zły charakter. I trzeba z nim żyć, trzeba go nieść. Bóg powie, trzeba uświęcać. Miejcie miłosierdzie, przebaczajcie, współczujcie, udzielajcie pomocy, pouczajcie, podtrzymujcie. Nie zamykajcie się w kryształowej wieży ze słowami jestem czysty i nie wchodzę pomiędzy grzeszników. Nie mówcie, jestem bogaty, szczęśliwy i nie chcę słuchać mówienia o nędzy biednego.
Pomyślcie, że wasze bogactwo szybciej niż dym rozpraszany silnym wiatrem może rozwiać się podobnie jak wasze zdrowie, dobrobyt rodziny. Pamiętajcie, że kryształ służy za soczewkę, dlatego też to, co przeszłoby niezauważone, gdybyście byli wmierzeni tłum, nie może się ukryć, jeśli usadowicie się w wieży z kryształu. Sami odizolowani, oświetleni ze wszystkich stron. Miłosierdzie konieczne jest dla składania ofiary wynagradzającej, tajemnej, stałej, świętej i dla dostąpienia miłosierdzia. Msza święta jest ofiarą, moi drodzy, wynagradzającą. Jeśli ja tu przychodzę w nienawiści, jeśli ty przychodzisz w nienawiści, mówimy Ojcze nasz do dzieci, niewiele dostąpisz tu miłosierdzia, a co gorsza, niewiele go rozlejesz.